Jeśli kochasz mnie, to zrozumiesz mnie, to domyślisz się i bez słów. Za czym tęsknię dziś, o czym marzę dziś, możesz z twarzy wyczytać tę myśl. Musisz sercem zrozumieć dziś treść moich snów, jeśli mnie trochę miłujesz. Bo jak nie kochasz mnie, to choć powiem ci, to i tak nie zrozumiesz tych słów. Jeśli kochasz mnie, to zrozumiesz mnie, to domyślisz się i bez słów. Za czym tęsknię dziś, o czym marzę dziś, możesz z twarzy wyczytać tę myśl. Musisz sercem zrozumieć dziś treść moich snów, jeśli mnie trochę miłujesz. Bo jak nie kochasz mnie, to choć powiem ci, to i tak nie zrozumiesz tych słów. Kochasz mnie, to zrozumiesz mnie, to domyślisz się i bez słów. Za czym tęsknię dziś, o czym marzę dziś, możesz z twarzy wyczytać tę myśl. Musisz sercem zrozumieć dziś treść moich snów, jeśli mnie choć trochę miłujesz. Bo jak nie kochasz mnie, to choć powiem ci, to i tak nie zrozumiesz tych słów. Kochasz mnie, to zrozumiesz mnie.